Dzień dobry w sprężarkowni. Sprężarkownia to podcast, gdzie znajdziesz potrzebne Ci informacje o pomieszczeniu sprężarek, samych sprężarkach śrubowych lub łopatkowych, systemie uzdatniania sprężonego powietrza i instalacji sprężonego powietrza. Po kilkunastu latach spędzonych w otoczeniu przemysłu widzę potrzebę ciągłej edukacji nowych kadr w sprawach sprężonego powietrza. Czasami nawet proste zagadnienia wymagają wyjaśnienia. Przekazuję wiedzę na podstawie długoletniego doświadczenia i proponuję rozwiązania dające konkretne oszczędności. Liczę na to, że może chociaż w kilku zakładach popatrzy się na aspekt sprężonego powietrza krytycznym okiem i coś się zmieni na korzyść, zwłaszcza w rozpoczynającej się dobie koniecznej energoefektywności. Ja nazywam się Marcin Dąbrowski. Zapraszam do pogłębiania wiedzy i znajdowania rozwiązań. Serwis sprężarek w warunkach zimowych. Nadeszła zima, spadł śnieg i spadła temperatura otoczenia. Serwis sprężarek właściwie się nie zmienia. Musisz tylko zadbać o dwie rzeczy: temperaturę w sprężarkowni i kondensat w instalacji sprężonego powietrza. W instrukcji obsługi Twojej sprężarki podana jest dopuszczalna temperatura otoczenia. Z reguły minimalna temperatura wynosi plus 1 stopni Celsjusza. Jeżeli wlot do sprężarkowni jest żaluzjowy, to warto trochę go przymknąć, aby ograniczyć dopływ zimnego powietrza. Oczywiście pod warunkiem, że jest dopływ powietrza z innego, cieplejszego miejsca, żeby kompresor miał co sprężać. Zimne powietrze sprawia, że przy rozruchu sprężarka się wolniej rozgrzewa i później osiąga optymalną temperaturę roboczą wynoszącą około 70-75 stopni Celsjusza. Oznacza to gorsze smarowanie, ale też i gorsze odparowanie wilgoci. Problem może pojawić się, gdy kompresor jest źle dobrany i często załącza się na krótki czas oraz nie osiąga optymalnej temperatury. Normalna temperatura robocza jest osiągana po około 10-15 minutach pracy. Jeśli kondensat emulgował w oleju, to usunięcie go wymaga pracy sprężarki przez około 60 minut. Dopływające do sprężarkowni zimne powietrze pogarsza warunki eksploatacji kompresora i dlatego oprócz przymknięcia żaluzji warto skierować do pomieszczenia sprężarkowni ciepło z wyrzutni. Podwyższenie temperatury sprężarkowni do około 20 stopni Celsjusza poprawi warunki eksploatacji kompresora, a dodatkowo technik wykonujący serwis sprężarek będzie miał komfortowe warunki do pracy. Pozostałe aspekty wykonywania serwisu sprężarek nie zmieniają się. Częstotliwość wymiany oleju i filtrów pozostaje taka sama, jeżeli kompresor nie pracuje w górnym zakresie dopuszczalnych temperatur albo zwiększonym zapyleniu otoczenia. Tyle że ta częstotliwość nie jest spowodowana zimą. Kontrola warunków pracy sprężarkowni to obowiązkowy serwis sprężarki wykonywany przez użytkownika, więc przy dokładnej weryfikacji nie ma niebezpieczeństwa wykroczenia poza temperatury dopuszczalne. Dla ułatwienia można zastosować automatyczne sterowanie żaluzji powietrza wlotowego i żaluzji na kanale wyrzutni. Gdyby jednak okazało się, że trudno osiągnąć temperaturę powyżej 1 stopnia Celsjusza, to producenci sprężarek oferują dedykowane nagrzewnice montowane we wnętrzu sprężarki ułatwiające osiągnięcie zalecanej temperatury.
Wilgoć w sprężonym powietrzu jest zawsze, a jego ilość zależy od ciśnienia i temperatury. Takie prawo fizyki. W szczególnych warunkach będzie wykraplać się i płynąć instalacją wraz ze sprężonym powietrzem. Aby tego uniknąć, montuje się spusty kondensatu zwane odwadniaczami. Ale jeżeli jest zima i okaże się, że zbiornik sprężonego powietrza stoi na dworze, a instalacja przebiega pod chmurką i nie jest prawidłowo ocieplona, to pojawia się problem. Kondensat będzie zamarzać. W takim przypadku do serwisu sprężarek będzie dodatkowo należeć dbanie o spusty kondensatu. Po pierwsze, wyposażenie ich w grzałki. Niektóre modele posiadają takie rozwiązanie i można je eksploatować w temperaturze otoczenia poniżej 0 stopni Celsjusza. Drugą czynnością będzie częsta kontrola poprawności działania spustu. Gdy spust ulegnie awarii, to kondensat może popłynąć instalacją, a w niej, jeżeli nie jest prawidłowo ocieplona, nastąpi wymrożenie kondensatu. W konsekwencji zmiana średnicy wewnętrznej rur, spadki ciśnień i ograniczony przepływ. A potem, jak temperatura będzie powyżej 0 stopni Celsjusza, zamrożony kondensat będzie rozmrażać się i nadmiernie obciążać instalację, co może w wyniku spowodować awarię odbiorników pneumatycznych. Serwis sprężarek zimą wymaga trochę więcej wykonywanych czynności niż latem, ale tak samo jest ważny. Zapobieganie awariom kompresora poprzez dbanie o warunki eksploatacji jest najprostszym sposobem i jednocześnie najtańszym, a dodatkowo możliwym do wykonania we własnym zakresie. Od tego, jak zadbasz o wszystkie urządzenia w sprężarkowni i niektóre poza nią, zależeć będzie niezawodność Twojego systemu sprężonego powietrza. Jeżeli chcesz o tym porozmawiać, to skontaktuj się ze mną, a ja, wyposażony w wiedzę i materiały informacyjne, pomogę przetrwać zimę Twojej instalacji sprężonego powietrza. A teraz szybka prośba. Jeżeli uważasz, że przekazana wiedza jest wartościowa i może pomóc, to udostępnij ją znajomym przez Messengera, Facebooka albo mailem. A gdybyś słuchał tego podcastu w Spotify lub Apple Podcast, to proszę wystaw opinię pod podcastem. W ten sposób pomożesz innym, a sobie zrobisz dobry dzień. Zapraszam też do subskrypcji podcastu, bo w ten sposób nie przegapisz następnego odcinka. Dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia w następnym odcinku podcastu Sprężarkownia. A już teraz życzę Ci bezproblemowej eksploatacji Twojego systemu sprężonego powietrza.